Kuba Wojewódzki czule wspomina Annę Przybylską. Łezka w oku się kręci. 5 października 2024 roku przypada 10. rocznica śmierci Anny Przybylskiej. Aktorka w ostatnich miesiącach swojego życia dzielnie walczyła z chorobą, niestety przegrała to starcie. W tym jakże smutnym dniu zmarłą aktorkę wspomina wiele osób. Również Kuba Wojewódzki zdecydował się na śmiały gest, chcąc uczcić jej pamięć. Słowa dziennikarza chwytają za serce. Anna Przybylska zmarła przed 10 laty. Anna Przybylska widzom dała się poznać jako pewna siebie, przebojowa, piękna, a przy tym sympatyczna aktorka o charakterystycznym, niskim głosie. Zdobyła ogromną rzeszę fanów, którzy z wyraźnym zainteresowaniem śledziły jej artystyczne dokonania. Zagrała w wielu kultowych produkcjach, tworząc niezapomniane postacie. Jedną z nich zdecydowanie była Marylka ze Złotopolskich. Nie tylko życie zawodowe miała poukładane, ale również prywatne. Związana była z Jarosławem Bieniukiem, z którym doczekała się narodzin trójki dzieci. Aktorka nie ukrywała, że połączyło ich silne uczucie, a w swoim towarzystwie czują się znakomicie. Może to takie banalne, ale my się z Jarkiem na wskroś uwielbiamy, a przy tym to mój prawdziwy kumpel, nawet jeżeli gdzieś tam się potkniemy, nie możemy bez siebie żyć. Jarek mnie kocha ponad wszystko i uwielbia ten obiad podany pod nos, kiedy wraca, a po obiedzie kawę z pianką, mówiła w rozmowie z Vivą. Niestety tę rodzinną sielankę brutalnie przerwała okrutna diagnoza. Anna Przybylska w 2013 roku dowiedziała się, że został u niej zdiagnozowany rak trzustki. Pomimo usilnych starań i walce z chorobą, aktorka zmarła 5 października 2014 roku. Miała 36 lat. Kuba Wojewódzki wspomina Annę Przybylską. Kuba Wojewódzki, choć wielu osobom kojarzy się jako ktoś o ciętym języku i nie bojący się wyrażać swoich opinii, które niejednokrotnie bywają kontrowersyjne, systematycznie, w dniu, w którym przypada rocznica śmierci Anny Przybylskiej, dzieli się z internautami swoimi przemyśleniami oraz wspomnieniami.
Wówczas związane są ze zmarłą aktorką, którą dziennikarz darzył sympatią i szacunkiem. W jednym ze swoich wpisów, opublikowanych przed 4 laty i opatrzonym archiwalną fotografią zmarłej aktorki, zdradził, że poznali się lata temu, gdy Anna Przybylska grała w serialu Złotopolscy, który był jej furtką do aktorskiej kariery. Ten szczery gest ze strony dziennikarza niemal za każdym razem chwyta internautów za serca. Również w dniu, w którym przypada 10. rocznica śmierci Anny Przybylskiej, Kuba Wojewódzki ponownie opublikował poruszający wpis. Przywołał w nim słowa Agnieszki Osieckiej. Wpis Kuby Wojewódzkiego chwyta za serce. Przedwczesna śmierć Anny Przybylskiej dla wielu osób była ciosem zadanym prosto w serce. Nad jej odejściem ubolewali nie tylko najbliżsi, ale także przyjaciele, znajomi oraz fani. Systematycznie w sieci pojawiają się na temat wpisy, przepełnione żalem i smutkiem. W dniu, w którym przypada 10. rocznica śmierci aktorki, poruszający post opublikował również Kuba Wojewódzki, który darzył ją ogromnym szacunkiem. Z jego słów można wywnioskować, że choć aktorka odeszła dekadę temu, nadal rana w sercu dziennikarza się nie zabliźniła. W swoim wpisie Kuba Wojewódzki podkreślił smutek, jaki towarzyszy nie tylko mu, ale również innym osobom od chwili, gdy aktorka odeszła. Przytoczył w nim słowa Agnieszki Osieckiej, które mają zobrazować to uczucie. Agnieszka Osiecka napisała kiedyś do Jeremiego Przybory, coś ty zrobił, Jeremi. Zostawiłeś mnie samą w pustym mieście, w którym pełno jest tylko twojej nieobecności. Andzie, od 10 lat Gdynia i Warszawa czują się tak samo, napisał Kuba Wojewódzki.